Hej, dzisiaj temat, który często przewija się, czy to pod filmikami, czy to do mnie na maila piszecie, jak ustawić cenniki dostaw na Allegro, żeby w momencie, kiedy klient zamówi od nas produkty z dwóch różnych hurtowni w jednym zamówieniu, jeden klient, żeby to ogarnąć, żeby nie dopłacać do przesyłki. Tak więc szybkie wytłumaczenie tego tematu, bo jest to tak naprawdę proste, ja to w bardzo prosty sposób rozwiązałem i tak naprawdę załatwia mi to cały problem. Jeżeli już masz Smarta na Allegro, a w tym momencie jest go bardzo łatwo uzyskać, to jest po pierwsze, a po drugie jest to tak naprawdę podstawa, żeby sprzedawać, musisz go mieć, więc będziemy omawiać tutaj tylko sytuację, kiedy już masz Smarta. Więc jeżeli już sprzedajesz ze Smartem, to w cenniku dostaw, przy kosztach dostawy z Allegro Smart, czy to Allegro Kurier DPD Smart, czy Allegro Paczkomaty, ustaw maksymalna ilość w paczce jedna sztuka. I w tym momencie, jeżeli klient zamówi dwie sztuki, to będziesz mieć do wygenerowania dwie osobne etykiety. Bez względu na to, czy to będzie Smart, czy on kupi ze Smartem, czy nie. Oczywiście, jeżeli on nie ma Smarta, to będzie musiał zapłacić za dwie osobne etykiety. Ale po pierwsze, w większości klienci kupują ze Smartem, więc jeżeli kupi już ze Smartem, to on nawet nie wie, ile tam tych, jaki był koszt naliczony całej przesyłki. Oczywiście wiadomo, mogą się zdarzyć tacy klienci, którzy nie mają Smarta, będą chcieli coś kupić u Ciebie, tak? Będą chcieli kupić więcej niż jedną rzecz, tak? Na przykład 2-3 produkty, a nie mają Smarta. Wtedy niestety, ale ten koszt im się naliczy, ale jest to tak naprawdę jedyny sposób, żeby sobie z tym jakoś poradzić, jeżeli masz na jednym koncie kilka hurtowni wystawionych. Można oczywiście ustawić jeszcze inne cenniki, na przykład zwykły kurier, przesyłka kurierska. Tam dać na przykład maksymalna ilość 5 czy 10 w przesyłce produktów i dopłata do każdego 5 czy 10 zł, tak? Wtedy nie tracisz takiego klienta, bo on Ci tylko dopłaca powiedzmy te 5 czy 10 zł i on też nie płaci za każdą kolejną przesyłkę. Ale tak jak mówię, większość klientów naprawdę kupuje ze Smartem. Ja takie zamówienia, w których mam dwie sztuki, głównie mam właśnie w Smarcie. I to jest taka sytuacja, wiecie, że z jednej strony klient i tak nie płaci za przesyłkę, a z drugiej my mamy możliwość wygenerowania tych dwóch etykiet. Tak więc w tym filmie byłoby to na tyle. Tak jak widzieliście, jest to bardzo prosty sposób, żeby sobie z tym poradzić i wierzcie mi, że w większości przypadków to naprawdę działa i to jest najlepszy sposób jakby, żeby sobie to ogarnąć. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, daj dzwoneczek. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!